Przedszkole w Grabówce się odróżnia od innych przedszkoli w naszym województwie przede wszystkim wspaniałą atmosferą, która tu się udziela. Atmosferę to stanowią ci, którzy tutaj pracują i ci, którzy korzystają z tego przedszkola.
Przedszkole jest bardzo przestronne, ma dwa skrzydła. Jest też sala wielofunkcyjna, w której odbywają się różne uroczystości z rodzicami, zajęcia dodatkowe. Mamy też patio, na które dzieci mogą wychodzić, bawić się, korzystać z piaskownicy.
Jest to najnowocześniejsze przedszkole, śmiem twierdzić, w województwie podlaskim. Mamy tutaj pompę cieplną, mamy tutaj solary, mamy tutaj podłogowe ogrzewanie. Bardzo nowoczesna bryła, nawiązująca do niskiej zabudowy w Grabówce. Jest to budynek, to trzeba podkreślić, murowany, natomiast obłożony jest drewnem. Elewacja nawiązująca do budownictwa drewnianego. Tuż obok tego przedszkola rośnie las, to są tereny naturowe i sama bryła tego obiektu nie kłóci się z otaczającą przyrodą.